Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Zajaśniał nam dzień święty, pójdźcie narody, oddajcie pokłon Panu, bo wielka światłość zstąpiła dzisiaj na ziemię.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy.
Jan daje o nim świadectwo i głośno woła w słowach: Ten był, o którym powiedziałem, ten, który po mnie idzie, przewyższył mnie godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Z jego pełności wszyscyśmy otrzymali łaskę po łasce. Podczas gdy prawo zostało nadane przez Mojżesza, łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie widział. Jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zajaśniał nam dzień święty. Pójdźcie narody, oddajcie pokłon Panu, bo wielka światłość zstąpiła dzisiaj na ziemię. Te słowa wprowadzały nas w piękną lekturę prologu do Ewangelii Świętego Jana. Prologu o Słowie. Słowie, które chce być przyjęte, Słowie, które chce być poznanym. Słowie, które czyni dziećmi Boga. Słowie, które jest światłem i życiem. Światłem, które jest światłością ludzi potężniejszą niż ich ciemność, nie pozwalającym się ciemności ogarnąć. Przychodzimy, aby oddać cześć Bogu w ten piękny bożonarodzeniowy dzień, żeby uczcić tajemnicę wcielenia, zrozumieć, że Bóg, będąc coraz bliższym człowiekowi, nieustannie ku niemu wychodzi z miłością. Stary Testament przez proroków pouczał, któryż z narodów jest tak mądry jak wy, skoro macie tak bliskiego Boga, którego można poznać, który mówi. List do Hebrajczyków mówi, że wielokrotnie Bóg przemawiał na różne sposoby przez proroków, a ostatecznie przemówił przez Syna.
Bóg, wcielając się w ludzką naturę, jeszcze chce być bliżej niż ten starotestamentalny, tak bliski, tak wyjątkowa relacja wobec pogaństwa świata starożytnego. Ale to nie było ostatnie słowo Boga, bo Bóg wypowiedział potężniejsze słowo, logos, słowo, które oznacza sens, które oznacza początek istnienia, które znaczy mądrość, które chrześcijaństwo utożsamia z drugą osobą Trójcy Świętej. Słowo pisane wielką literą, słowo, które staje się ciałem, słowo, które chce być usłyszane. Boże Narodzenie to ponownie okazja, by zasłuchać się w Boga, by mieć tą szczególną wrażliwość sumienia i serca, kiedy Bóg mówi do człowieka, objawia to, że jest jego zbawieniem. Jak przychodzi w postaci małego dziecka, bezbronnym, narażony na zabicie, wzbudzający nienawiść różnych Herodów, tak i do nas przychodzi w małej, lichej postaci chleba, tak narażony na powierzchowność, tak narażony na infantylność. Przychodzi, chce się poznać, chce dać się poznać. Godzi się na to, że swoi mogą go nie przyjąć, ale zapewniam, tym, którzy go przyjmą, da moc, aby się stali dziećmi Bożymi, aby żyli wolnością, aby żyli perspektywą nieba, aby odkrywali swoją godność, aby potrafili rozróżnić, co jest dobre, co złe.
I mieli serca skore do uwielbienia Boga. Mam nadzieję, że wszyscy, jak tu jesteśmy, chcemy należeć do tej grupy, którzy chcą narodzić się z Boga, by żyć jako ci, którzy narodzili się z Boga. Ci, którzy żyją na sposób duchowy. Kiedy Jezus rozmawia z Samarytanką, to właśnie do tego obrazu nawiązuje, że Bóg chce mieć czcicieli, którzy będą Mu oddawali cześć w duchu i prawdzie. Jak kiedy rozmawia z Nikodemem, wskazuje mu, musisz się powtórnie narodzić. Musisz narodzić się z ducha. Ewangelista Jan zaznacza, że Jan Chrzciciel przyszedł, aby zaświadczyć o światłości. Nie był światłością, ale był tym, który jest posłany, by o niej zaświadczyć. Bo jest światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka. I cały czas Adwentu też nas zachęcał do tego, byśmy byli jak ci Janowie Chrzciciele, zwiastuny przychodzącego wybawienia, przyjaciele oblubieńca, ci, którzy potrafią wskazać na Chrystusa i wyznać, to baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To jest światłość, której beneficjentem w pierwszej kolejności jestem ja sam, pierwszy. Świadczę o tym, czego doświadczyłem. Jeżeli więc uwielbiamy Boga w tajemnicy Jego wcielenia w dzień Bożego Narodzenia, to też po to, by później o tym zaświadczyć. Starożytna uroczystość objawienia Pańskiego, łącząca w sobie i Boże Narodzenie, i pokłon Trzech Króli, i cud w Kanie Galilejskiej, i objawienie się w pasterzom, ma ten wspólny mianownik, objawienie, czyniące z tych, którzy w tym objawieniu uczestniczą, świadków. Uczniowie, którzy w Kanie Galilejskiej uwierzyli, Pasterze, którzy rozgłaszali wielkie rzeczy, w których mieli udział. Królowie, którzy wrócili do swej ojczyzny inną drogą. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale przyszedłeś do tej świątyni, aby wyjść z niej innym, przemienionym słowem wcielonym. Bo ta liturgia, jak każda liturgia Kościoła, pozwala nam mieć udział w wydarzeniach zbawczych. Dzięki działaniu Ducha Świętego jesteśmy dziś uczestnikami tego, co Bóg objawia, co czyni w Betlejem, co wcześniej zaświadczył w Nazarecie, że dla Niego nie ma nic niemożliwego. Przychodzisz, aby wyjść innym, oświeconym prawdą, że Bóg jest blisko, że Bóg jest z Tobą, że łaska i prawda, jak mówi Jan, przyszła przez Jezusa Chrystusa i przyszła do Ciebie. I możesz z tego źródła zaczerpnąć i nie żyć w kłamstwie, nie ulegać kłamstwom tego świata, nie żyć bezradnością wobec wyzwań, które przynosi życie, przede wszystkim wobec tego, co jest treścią i fundamentem przykazania miłości Boga i bliźniego. Syn, który jest odblaskiem chwały Ojca, podtrzymuje wszystko słowem swej potęgi. To też piękna, dobra nowina. Wszystko, co dobre w Tobie, Bóg ma moc podtrzymać słowem swej potęgi. Więc otwórz swoje uszy na to słowo. Otwórz swoje serce na to słowo, które stało się ciałem. Jeżeli Zobaczysz, jak dobry jest Bóg, jak potężny jest Bóg przychodzący w Najświętszym Sakramencie. Może zerwiesz z mało owocną postawą, by Go przyjmować raz, dwa razy w roku. Ale zobaczysz, że to Słowo czyni cię zdolnym do coraz głębszej miłości każdego dnia. Z dnia na dzień czyniąc cię człowiekiem lepszym, bardziej podobnym do Zbawiciela, podtrzymywanym słowem Jego potęgi, nie załamującym rąk wobec przeciwności, nie biadającym nad swoim losem, ale w modlitwie wypowiadającym ufność względem tego, który jest miłością. Ostatnia rzecz, na którą warto w tą dzisiejszą uroczystość zwrócić uwagę, to piękny znak liturgiczny, który nam dziś towarzyszy. Kiedy wyznajemy wiarę, kiedy padają słowa odnoszące się do tajemnicy wcielenia, skłaniamy głowę. To jest ten znak ufności, ale też zachwytu nad bliskością Boga. A w uroczystość zwiastowania i w uroczystość Bożego Narodzenia na te słowa klękamy. Zginamy przed Panem nasze kolana, by symbolicznie wyznać, że On jest Panem. Święty Paweł mówi, na imię Jego zegnie się wszelkie kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych, aby każdy język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. I uwielbiając Boga w tajemnicy wcielenia, to też czynimy. Wyznajmy, że On jest Panem, że On jest naszym Zbawicielem. A jednocześnie, że jest czuły, że jest ufny. Dlatego duchowość chrześcijańska tak mądrze i pięknie przeżywa znak betlejemskiego żłóbka z umieszczoną figurką Jezusa. Często pięknie unoszącego ręce, tak jakby prosił: przyjmij mnie. Nie bądź obojętny.
Kiedy więc za chwilę będziemy wyznawać wiarę i wspólnie włączymy się w ten piękny gest Kościoła, znak, który ma przemówić. Uczyńmy to w tym wyrazie naszej ufności w dobroć, bliskość Pana Boga, powierzając Mu siebie, powierzając Mu sprawy, które są nam ważne, tych, którzy są nam ważni, może tych, wobec których zabrakło odwagi, by połamać się opłatkiem, by się pojednać, by życzyć głębiej niż tylko zdrowia, szczęścia, pomyślności. Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, mówi święty Paweł. Niech więc świętowanie tajemnicy wcielenia pozwoli nam w tej prawdzie odnaleźć nasze życie.